Witam fani, ogólnie zadaliście następne pytanie, dlaczego was traktuję niemiło, fani? Powinniście sobie zadać pytanie samemu. Dlaczego ja was tak traktuję, że jadę po całości? No, pomyślcie. Chyba <coughs> nie dacie odpowiedzi, bo sami nie wiecie. Ja wiem. Z tego powodu, że po prostu wy słuchacie tych trolli, was trolują, tych gimbusów słuchacie, a później wam się w główce pierdoli. Ja od tego zacząć, że nie powinniście ich słuchać, bo was wkręcają, później z was mają bekę, po necie się rozchodzi, że się dali się wkręcać, a po drugie powinniście myśleć sami, a nie słuchać tych idiotów, a później macie do nas pretensje, że my oszukujemy, kłamiemy czy coś. Jak wy słuchacie tych trolli i później wam się w główce pierdoli, później nie wiecie co. Dla mnie to jest niepoważne, że wy w ogóle słuchacie ich. Bo wierny fan by to miał w dupie i olał. Widzicie? Sami do tego doprowadzacie, że was później trolują. Bo zamiast sobie samemu pomyśleć, czy to jest prawda, lepiej do napisać i się dowiedzieć. Ale wy nie umiecie. Wszystko wiecie, a się okazuje, że gówno wiecie o nas. No taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Dla mnie trochę niepoważnie podchodzi do nas, bo prawdziwy, wierny fan by nas szanował. I miał ich w dupie, przepraszam. A nie boicie się zalajkować profil, bo będą trolle was trollować. Jebać ich krótko na temat, a nie się pierdolić z nimi. Ja się z nimi nie pierdolę ich, a nie sobie nagadają się, nie, no, bo to jest ich żywot, pierdolić o głupotach, bo nie mają co robić. A wy fani powinniście ich olać. Więc.